Zdrożało o ponad jeden grosz. Rada Polityki Pieniężnej uznała rządowy projekt budżetu za zbyt optymistyczny. Po pierwsze, według Rady deficyt ekonomiczny budżetu okaże się większy niż zakłada rząd, a wzrost gospodarczy zapewne mniejszy. Po drugie, twierdzi Rada, nierealne jest tak skuteczne ściąganie podatków, jak przewidziano w rządowym projekcie. Prezydent podpisał nowelizację ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Nieodwołalnie już znikają w przyszłym roku ulgi na renty i na budowę mieszkań na wynajem. Nieodwołalnie też będą obowiązywać stawki podatkowe dziewiętnaście, trzydzieści i czterdzieści procent. Duża ulga budowlana zostaje, ale można będzie z niej korzystać tylko przez cztery lata od rozpoczęcia inwestycji. Na giełdzie kolejna niezła sesja. Na otwarciu notowań ciągłych WIG dwadzieścia wzrósł o ponad półtora procent. Na zamknięciu zanotował wzrost o siedem dziesiątych procent. Obroty w tych notowaniach były o blisko jedną piątą większe niż w piątek. Teraz to wszystko.
A kolejne wydanie informacji już za niecałe szesnaście godzin. Jutro o piętnastej trzydzieści. Dobranoc.
Do zobaczenia.
Dobry wieczór, sport, Jacek Kostrzewa. Dariusz Wdowczyk niedawno zrezygnował z trenowania mistrzów Polski H O P Polonii Warszawa. Dziś podpisał kontrakt z najsłabszym zespołem piłkarskiej Ekstraklasy Orlenem Płock, który w piętnastu meczach zdobył tylko dwanaście punktów. Życzymy powodzenia w pracy trenerskiej. Zapraszam Państwa na serwis filmowy. Od kiedy zespół z Leverkusen opuścił trener Christoph Daum, wicemistrzowie Niemiec zaczęli marsz w górę tabeli. Po czternastu kolejkach drużyna prowadzona od niedawna przez Bertiego Vogtsa zajmuje pierwsze miejsce w Bundeslidze. Piłkarze z Bay Arena, w których składzie z powodzeniem występuje nasz reprezentacyjny bramkarz Adam Matysek, który akurat w ostatnim spotkaniu nie był w najlepszej formie, wygrali u siebie z F C Kaiserslautern cztery do dwóch. Dwie bramki dla gospodarzy strzelił Neville, po jednej Kirsten i Ballack. Dwa trafienia dla Czerwonych Diabłów uzyskali Christoph i Dominguez. Mistrzowie Hiszpanii, piłkarze Deportivo i w tym roku nie zamierzają zrezygnować ze zdobycia tytułu. W ostatniej kolejce Primera División zespół z La Coruni pokonał jeden do zera Celtę Vigo i zrównał się z Walencją. Cztery punkty do lidera traci inny uczestnik Champions League, Real Madryt, który ze względu na czekające go spotkanie o Puchar Interkontynentalny przełożył swój mecz z Realem Saragossa. Zgodnie z przewidywaniami w plebiscycie Międzynarodowej Federacji Lekkiej Atletyki
Three gold medals for a first Olympic Games.
Really, it was getting a chance to dash when Kathy crossed that line.
wśród pań zwyciężyła Amerykanka Marion Jones, a najlepszym z mężczyzn w Monte Carlo wybrany
It was it was incredible, as well as high.
Czech Republic, the Athletes of the Year two thousand.
został Czech Jan Żelezny, który pokonał między innymi naszego Roberta Korzeniowskiego w walce o tytuł lekkoatlety roku.
Three times Olympic champion,
Korzystając z okazji, przypominamy Państwu o plebiscycie przeglądu sportowego Tempa oraz Sportu na dziesięciu najlepszych sportowców Polski dwutysięcznego roku.
Jan Železný. Marion Jones.
Pierwszy w tym sezonie supergigant w alpejskim Pucharze Świata odbył się w Lake Louise. Triumfował tu Hermann Maier, odnosząc tym samym trzydzieste zwycięstwo w zawodach pucharowych, które teraz dało mu pozycję lidera klasyfikacji generalnej. Po pięciu konkurencjach Austriak wyprzedza Norwega Lasse Kjusa oraz swego rodaka Stefana Eberhartera. Pierwszym półfinalistą Mistrzostw Świata w futsalu została Hiszpania, która pokonała trzy do jednego Portugalię i zajmuje pierwsze miejsce w grupie F. W grupie E znowu dużo bramek strzelili Brazylijczycy, którzy dwanaście do czterech pokonali Egipt. Mecz wygrała także Rosja, strzelając siedem bramek Argentynie, a tracąc tylko jedną. W tabeli prowadzą Canarinhos, aktualni mistrzowie świata. Przypominamy kibicom piłki nożnej, że w Polsacie Sport na żywo relacjonujemy wszystkie spotkania drugiej rundy Mistrzostw Świata w Gwatemali. Dziś zapraszamy na pierwszą i trzecią w nocy. To fakt, że to późna pora, ale mimo to serdecznie zapraszamy do Polsatu Sport. Do zobaczenia.
Witam Państwa. Niby koniec listopada, a w lasach wciąż rosną grzyby, a w wielu ogródkach kwitnie forsycja. Poza tym jak na tę porę roku tak naprawdę jest dość ciepło. Cała Europa Zachodnia cały czas pozostaje w zasięgu układów niżowych, których wędrówka na wschód jest skutecznie blokowana przez ogromny wyż, który od ponad siedemdziesięciu dni utrzymuje się nad Europą Wschodnią. Natomiast Polska po ustąpieniu zatoki dostanie się w zasięg budującego się dość szybko nad Alpami wyżu, który jednak nie przyniesie znaczącej zmiany pogody. Proszę Państwa, w Europie temperatury typowo jesienne, a w wielu miejscach nawet zimowe. I tak w Rosji najwyżej minus pięć stopni, w centrum u nas cieplej pięć do dziesięciu stopni, a najcieplej w basenie Morza Śródziemnego kilkanaście stopni. A u nas nadchodząca noc będzie w całym kraju niestety pochmurna. Poza tym na Kaszubach, Warmii, Mazurach i Podlasiu.